Szanowni Państwo, witamy serdecznie w biurze poselskim pana ministra premiera Mariusza Błaszczaka. My jako posłowie tutaj Okręgu Podwarszawskiego chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć Państwu o rozwiązaniu, które dzisiaj weszło w życie, bo dzisiaj weszła w życie ustawa, która daje Polakom dobre rozwiązania na trudny czas. Trudny czas, kiedy przez putinflację, przez te działania Rosji, które są nie tylko wojną, ale również wojną gospodarczą i w całym, na całym świecie szaleje inflacja. Również w Polsce mamy tą putinflację tak zwaną. Polskim rodzinom to oczywiście doskwiera, powoduje nie tylko wzrost cen, ale powoduje również te działania Banku Centralnego, który podnosi przez to stopy procentowe i raty kredytów hipotecznych Polaków rosną. Z tego powodu rząd Prawa i Sprawiedliwości przygotował rozwiązanie, które pomoże w tym trudnym czasie kredytobiorcom. To są wakacje kredytowe. Każdy Polak, każdy, każda rodzina, która wzięła kredyt hipoteczny w złotych polskich, przeznaczony na swoje potrzeby mieszkaniowe, to trzeba podkreślić, nie chodzi o mieszkanie kupione któreś z kolei przeznaczone na wynajem, tylko o własne potrzeby mieszkaniowe. Na ten kredyt y, można y, złożyć wniosek do swojego banku o tak zwane wakacje kredytowe. Jak to będzie wyglądało? Od dzisiaj już są dostępne te wnioski na stronach banków. Gdy, jeśli jakiś bank nie udostępnia wniosku, można pójść do oddziału, można złożyć ten wniosek w postaci e-maila, ale z tego, co już dzisiaj rano widzimy, banki udostępniają przejrzyste, proste do wypełnienia wnioski. Można te wnioski już dzisiaj składać. Co ważne, trzeba ten wniosek złożyć przed terminem, kiedy będzie potrzebna rata do spłacenia, kiedy bank będzie tą ratę chciał pobrać, jeśli byśmy chcieli już w sierpniu z tego skorzystać. Jeśli ktoś na przykład pierwszego sierpnia już ma ratę kredytu i chciałby, żeby ona była objęta wakacjami kredytowymi, no to musi to zrobić przed pierwszym sierpnia, czyli dzisiaj albo teraz w weekend nawet. Natomiast jeśli rata jest pierwsza, na przykład piętnastego płatna, wtedy do piętnastego sierpnia trzeba złożyć ten wniosek, żeby można było w sierpniu skorzystać. Maksymalnie można skorzystać z ośmiu rat w tym i w przyszłym roku. W tym roku, w drugim kwartale, dwa miesiące mogą być tych wakacji kredytowych, czyli za sierpień i wrzesień można odłożyć to spłacanie. W kolejnym, w czwartym kwartale tego roku można kolejne dwa miesiące wybrać, czyli w sumie cztery miesiące w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i po jednym miesiącu w każdym kwartale dwudziestego trzeciego roku, a więc w sumie osiem rat.
Będzie tymi wakacjami objęta zarówno część odsetkowa, jak i kapitałowa. I ten kapitał będzie potem po prostu przedłużony o te osiem miesięcy spłacanie kredytu w przyszłości. Szanowni Państwo, oprócz wakacji kredytowych, które są, myślę, takim powszechnym rozwiązaniem, bo ono będzie dotyczyło tych wszystkich kredytobiorców, którzy mają kredyty w złotówkach i płacą je za swoje mieszkanie, mamy jeszcze inne rozwiązania służące kredytobiorcom. Jeśli kredytobiorcy są w trudnej sytuacji finansowej, mogą skorzystać z Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Przypomnijmy, że tam można uzyskać nawet do trzech lat wsparcia, do dwóch tysięcy złotych miesięcznie, czyli przez trzydzieści sześć miesięcy to może być kwota nawet siedemdziesięciu dwóch tysięcy, którą można uzyskać wsparcia. Jakie trzeba kryteria spełniać, żeby skorzystać z tego wsparcia? Albo jedna osoba w rodzinie, mąż czy żona, powinni mieć status bezrobotnego, jeśli taki status mają, wtedy mogą skorzystać z tego wsparcia, lub jeśli koszty kredytu przekraczają pięćdziesiąt procent dochodów w rodzinie, lub jeszcze inne kryterium dochodowe polegające na tym, że jeśli po odjęciu kosztów kredytu dochodu zostaje mniej niż tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa złote w gospodarstwie jednoosobowym bądź tysiąc dwieście złotych na osobę w gospodarstwie wieloosobowym, jeden z tych trzech kryteriów, o których wspomniałem, wystarczy wypełnić i można skorzystać z, ze wsparcia. Potem to wsparcie oczywiście jest zwrotne, trzeba je zwrócić, ale jeśli będzie spłacane, jeśli w maksymalnej wysokości weźmiemy to wsparcie, ono może być rozłożone nawet na sto czterdzieści cztery raty. Jeśli pierwszych sto rat spłacimy w terminie, to kolejne mogą być umorzone, więc to wsparcie jest częściowo umarzalne. Szanowni Państwo, w ustawie, która dzisiaj wchodzi w życie, też jest zapowiedziane prace nad nowym wskaźnikiem, który ma zastąpić WIBOR. Będzie korzystniejszy to współczynnik, który będzie powodował, że raty Polaków będą niższe w przyszłości. I nad tym nowym rozwiązaniem będą pracowały ze sobą instytucje finansowe, Ministerstwo Finansów oczywiście, Bankowy Fundusz Gwarancyjny, K N F. Wypracują wspólnie to rozwiązanie i myślę, że w najbliższym czasie poznamy jego szczegóły. Przekazuję głos pani poseł.
Na ten moment na wejście w życie ustawy o finansowaniu społecznościowym dla przedsięwzięć gospodarczych oraz pomocy kredytobiorców czeka wiele rodzin, wiele polskich rodzin. Z informacji wynika, że z tej ustawy może skorzystać nawet trzy miliony Polaków, związanych dwoma milionami umów złotówkowych. Myślę, że to jest ogromna pomoc dla rodzin.
Rząd wychodzi naprzeciw potrzebom Polaków, rozumie trudną sytuację wynikającą z sytuacji geopolitycznej, która nie jest wywołana działaniami rządu, a wszyscy wiemy, wojną na Ukrainie. Ma to ogromny wpływ na gospodarkę całego świata. Rząd Prawa i Sprawiedliwości jest jak zawsze blisko ludzi, wychodzi naprzeciw ich oczekiwaniom i prośbom. I ta dzisiejsza ustawa, która właśnie dzisiaj wchodzi w życie, pomoże rodzinom, nie tylko rodzinom, wszystkim kredytobiorcom, którzy się na to zdecydują, na odroczenie spłat. Tak jak już pan minister powiedział, może być zawieszonych aż osiem rat, dwie w sierpniu i we wrześniu, potem kolejne do wyboru październik, listopad, grudzień, no i cztery kolejne w nowym roku po jednej racie na każdy kwartał. Oczywiście to przedłuży spłatę kredytu, ale będzie możliwa spłata obecnych rat nawet za kilka lat, w momencie, kiedy kredyt zostanie przedłużony o te osiem spłat. Myślę, że wiele osób z tego skorzysta. Daje to pewnego rodzaju wolność w gospodarowaniu środkami, które będzie można przeznaczyć na inny cel. Niebawem wrzesień, dzieci ruszają do szkoły, w tej chwili też wakacje, więc zawsze jest na co wydać pieniądze. Myślę, że, że to jest bardzo ważna ustawa i warto z niej skorzystać.
Czy jeszcze ktoś z samorządowców? Panie starosto?
Tak, szanowni Państwo, e, niezmiernie mi miło dzisiaj tutaj, e, że pan, pan minister, pani poseł, samorządowcy, że tutaj się spotykamy. No, spotykamy się e, też pośrednio poprzez media z mieszkańcami, także jest dla mnie dużym zaszczytem i wielką radością, że tutaj jesteście z nami. Tak, rzeczywiście ta ustawa, która wchodzi, wakacje kredytowe, to jest rzecz bardzo potrzebna dla ludzi. Rzeczywiście ta inflacja jest wysoka, wiemy, jaka jest sytuacja, że wojna na Ukrainie, wysokie ceny paliw. To wszystko przekłada się gdzieś na jakość życia mieszkańców, natomiast tymi przepisami, które są wprowadzone, rząd, trudny rząd, dobry rząd na trudne czasy, pomaga mieszkańcom, także to jest krok w bardzo dobrym kierunku. Ja tutaj być może ta, to nie padło, natomiast jeżeli ktoś zawiesi te raty kredytów, będzie mógł taką możliwość, dzisiaj została udostępniona, to przypominam, że te raty po prostu można nadpłacić, także to też no, czasami jest, czy najczęściej jest tak, że stosunek tej raty kapitałowej, raty odsetkowej jest dość niekorzystny dla dla danego człowieka i jeżeli nadpłacimy, jeżeli taka osoba nadpłaci taką ratę, no to potem ten kapitał do spłacenia się zmniejsza, także jest to rozwiązanie wyjątkowo opłacalne dla ludzi. I jako samorządowiec mogę tylko powiedzieć, bo to jest jedno, natomiast rząd pomaga nie tylko w tej dziedzinie, nie tylko w dziedzinie kredytów, tylko jako samorządowcy budujemy drogi z Funduszu Dróg Samorządowych, dostaliśmy też wsparcie na budowę szkoły, dostaliśmy też wsparcie z Polskiego Ładu na rozbudowę starostwa, także dobry rząd na trudne czasy to jest takie stwierdzenie, które ja jako samorządowiec lokalny mogę potwierdzić, że tak właśnie jest.
Myśl-, Myślę, że, że warto też wspomnieć o, o ostatnim ogłoszeniu wyników dla gmin po P G R-owskich.
Także dziękujemy.
To jest też bardzo ważny motyw działania polityki rządu Prawa i Sprawiedliwości, polityki zrównoważonego rozwoju.
Dokładnie tak.
Można powiedzieć, że do przeszłości odchodzą czarne plamy na mapie Polski, które były wynikiem gmin, które były gminami drugiej, trzeciej kategorii, gminami po P G R-owskimi, gdzie było duże bezrobocie, bieda. Rząd Prawa i Sprawiedliwości jako pierwszy zajął się i tymi gminami, tymi miejscami przez niektórych, przez poprzedników, można powiedzieć, wyklętymi. Dzisiaj to już jest pieśń przeszłości. Te gminy dostały bardzo duże środki z Polskiego Ładu i mogą przeznaczyć wedle uznania. Jak widzieliśmy, samorządowcy przeznaczają na, na różne rzeczy, zarówno na drogi, na świetlice, na żłobki, na przedszkola, czyli można powiedzieć, że jest już koniec, nastąpił koniec wykluczenia gospodarczego, społecznego i kulturalnego gmin po P G R-owskich.
Jeszcze tylko jedno do powiedzenia, bo tutaj pan starosta zwrócił uwagę na ważną rzecz. To rozwiązanie jest opłacalne, to znaczy nawet jeżeli nie mamy w tej chwili takiej potrzeby, żeby korzystać z wakacji kredytowych, to i tak warto z tych wakacji skorzystać, bo po prostu jest to opłacalne dla budżetu domowego. Jeśli ktoś spełnia kryteria, a więc przypomnę, kredyt na własne potrzeby mieszkaniowe i w złotówkach, można, powinno się z niego skorzystać, z tych wakacji kredytowych, a jeśli mamy pieniądze i chcemy spłacić, to warto właśnie spłacić w tym czasie tymi pieniędzmi część kapitału, zmniejszyć sobie kapitał w przyszłości do spłaty, a z tych wakacji skorzystać, aby zaoszczędzić na odsetkach.